Elo, widzowie, pewnie się pytacie, czemu nie zaczynam od początku. Przecież tego gra tylko no. Co? Jak? Dzisiaj chłopcy jest. Powiedzcie mi, jak mam to zdobyć. Ja skakuję tam. A może trzeba i dwa naraz? Ale nie mam. Przy okazji uniesienia będzie filmu, bo zdobyć jakieś brainrot. Użyć to, jak przeskoczyłem? Cześć. Dwa grandma! I nagle. Uuu, ja to mam, potrzebuję. I potrzebuję Beluga, beluga. Br jest echpatipum. Treno Stuzzo Turbo 3000. Piccione Macchina. Tatuito Libertito. Chipso and Queso. Burrito Bandito. Keczuru and Musturu. Czekaj, La Supreme Combination, Guest 666, Tajny Szczęśliwy Blok, Piruliteira, Bicicleteira, Los Combinaciones, La Carkerker Combination, Capitano Moby, La Secret Combination, Nuclear Dinosauro, La Grande Combination, Grapus Medusi, Cicleteirina, Bicicleteirina, Los Primos, Chili Chili, La Vaca Sat. Nie powiem tego, nie powiem! Dragon Cannelloni Strawberry Elephant. Zostawcie lajka, zostawcie suba, aby jak najwięcej zobaczyło trend 6-4 wymyślony przeze mnie. <laughs> 6-4 plus 2 is 6 5 6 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 6. Słuchajcie to jako. Nie powiem tego, bo dostanę.
Jestem zbanowany. Ej, ty! Ja. Ba! Antek to tylko gra, Antek to tylko gra. Ba, ja nie lubię tutaj. No. A, najlepiej. Tralarelo, tra, trala. Co napisał? Trala, trara, trala, traralero, trarala, tra, lala, okej. Okay. Co? 180 tysięcy lajków. Ja pamiętam, kiedy było 10 tysięcy lajków. Find the brainrot. Kiedy była awaria miesiąc temu ponad grę. Oh my god! Okej. Okej. Buu! Dobra, nie. When I'm good, 6, 7, or admin abuse. I'm good, 6, 7. Tym, tym, dym. Do skraftowania brainrot też. Jakie swoje. Ja bym dał teraz mi. A! Miał! Bo on jest prosty do zrobienia. Drugiego miał, czwartego, trzeciego miał. Czwartego miał? To by na pewno Headless Horseman. Do, up. John Doe! Oh my god! Myślicie, że ja to wierzę. Myślicie, że wy. No, już mnie nie wkurzycie. Nic nie będzie widać. Nic! Nic! Nie będzie widać dla tej. Da. Mm? A, I zaczynam wszystkim od nowa. O kurde, ale głośno, ale muzykę to wyłączę. No, lepiej. Unpalibabę. I teraz jak znaleźć zegarek? I już to pokazywałem, ale pokażę jeszcze raz. Tutaj kliknijcie w zegar. I to jest wersja po polsku. Tik tak sahur! Ja myślę, że coś się stanie. Ale nie, nic się nie staje. Miau! Miau! Jedyne, co możemy zdobyć, to La Secret, Grande, albo czekać awkować milion lat.
Bo ci ja wolę La Secret. I teraz mamy aura plus 1000. O! Ej, dobrze! I tak dobrze, ale mam. Mam też spaghetti, ale i tak dobrze powiem. Ej, to jest szansa 1 na 10 tysięcy. Mogło mi dropnąć La Secret. Hell yeah! Dobra, nie będę się tak darł, bo zaraz będzie matka, mama na was wyższa. A, nie krzycz. I tutaj jeszcze raz spaghettis. To jest ciężkie ogólnie. Cięższe niż Fergama. Leci do góry, do góry! Dobra, przód i mamy. Los Spaghettis Design Spaghetti Toaletti. Ale mamy już. Nie. Ej, co ja mam z tym szczęściem do esoków? Ja mam farta! I teraz do mnie spaghetti albo La Secret. Ej, było to a dobra, bo tak, było ciemno oczy. <laughs> Aura. Zostawicie sobie, jeśli teraz dropnę Tortugini? I co? Zostawicie? Dobra. Zostawicie teraz subika, jeśli dropnę hotspota? Dropnąłem Esoka. Przez przypadek XD. Ale dajcie i tak. A dacie teraz suba, jeśli dacie hotspota. Nie, bo mam kolejnego Isoka. Uuu, piątego już w tym odcinku. Teraz. Oczywiście Tortugini. Pięć Tortugini, Dragon Frutini, teraz hotspot. Zobaczcie. Tralalelo tral. Dobra, wujek! Kończymy odcinek niestety, papa. Hotspot, no, zostawcie.